Siemaneczko, to Szakal z tej strony, witam Cię na moim kanale i tak, taki mały projekcik, myślę, inspirowany ostatnimi e, wydarzeniami, <laughs> ostatnim jednym, jednym z ostatnich postów, może tak, e, o, o starym e, kompie, o starej budzie I B M-a, którą jeden ziomek, to na grupie o tym rozmawialiśmy, ci co są na grupie wiedzą, ci co nie są to nie wiedzą, więc taki mały skrót. Na grupie był post o ziomku, który ze starej obudowy I B M-a zrobił sobie nowy komp. Dodatkowo jeszcze mm, zrobi, zmienił tak napęd dyskietek i zmienił tak dyskietkę, że stały się, w dyskietkę włożył kartę S D i napęd dyskietek stał się czytnikiem tych kart, więc naprawdę fajny mod, ale w samej obudowie załadował nową płytę Maximusa Gene i zrobił stary nowy komputer. Jakby mm, rozmawialiśmy o tym na grupie troszeczkę, no i wygrzebałem swoją starą budę, trochę rozwalona jest, ale taka mała myśl nadeszła, to jest Enlight, czarno-srebrny, naprawdę kawał porządnej budy. Zaraz wyciągnę. Tak, rozwalony mam przód, uchwyty na górze są pourywane, więc to będzie trzeba naprawić albo poszukać jakiegoś, jakiegoś innego przodu. Generalnie tak, obudowa jest wypasiona, bo ma montaże bez, a nie widzicie, montaże napędów, czy tu klatkę ma przykręconą? Nie, nie, jest przykręcona, ale klatka na dyski wyjmowana. Naprawdę parę rozwiązań z tamtego czasu niesamowite. E, oczywiście to to bym w ogóle wymontował, bo mi niepotrzebne. <laughs> Ale tak, zajrzymy sobie tak. Panele są... No, panel przedni, znaczy boczny jest z kratką, więc może być do wymiany, zrobienia okna. Będę jakoś kładł. Fajnie jest zrobione, tutaj można zobaczyć. Ale wali kurzem. Ciekawy jestem, czy jak będę, muszę ją sprzątnąć naprawdę porządnie. Tu są, tu są pewne graty, które były w tej obudowie. Pokazywałem, pokazywałem na Instagramie. Tutaj jest jakiś plastik, ale nie wiem, czy to jest od tej obudowy. Chyba od tej, nie wiem, czy przypadkiem nie od właśnie tego, tutaj tego okienka, nie? Na tym, na, na bocznym panelu. Drugi panel może zdejmiemy. Ona jest bardzo zakurzona i muszę ją naprawdę bardzo wyłaź. Kawał blachy. Tutaj to nie ma gadania. Jest taka blacha, że ja ledwo ją utrzymuję tak w palcach. Eee... <coughs> Nie wyciszona, ale będzie można wyciszyć. Tak, co tu mam jeszcze? Eee, tu jest przedni panel U S B, który wypadł, czy wyjąłem, nie wiem z tego. Mm, jakieś coś jeszcze, jakieś śruby montażowe do czegoś, nie wiem.
No i tutaj mam dwa Arktiki z tymi, z wentyla, z wentyle, z tym, z kontrolą obrotów, osiem, setki, nie, nie osiemdziesiątki, tylko setki, tak właśnie. Wyjście na setkę z tyłu i wejście na setkę z przodu, nie? Widzicie tutaj, czekajcie, pokażę, ona jest bardzo brudna, będę musiał naprawdę bardzo mocno przedmuchać, wyczyścić, bo jak jest tak, czuję kurz, bo leżała kilka lat ładnych w pudle w piwnicy, więc jak wpuszczę w nią dość mocną cyrkulację, to, to będzie śmierdziało w domu po prostu, nie? To trzeba ją naprawdę przemyć. I tak, na pewno na tą chwilę nie zamontuję H osiemdziesiąt, nie? I zastanawiam się, czy w ogóle ją wykorzystam, bo tak, nie ma cutouta na, na procka, nie? A warto by było mieć, czyli, czyli będę musiał wyciąć, gdzieś pojechać do kogoś i wyciąć, wymontować. Ha, ten tył, ten tył, a propos, ten tył jest wymontowywalny. To cała blacha z tyłu jest wykręcana. Obudowa naprawdę jest kozacka. Na tamten czas to był wypas. Jedyny ból to jest taki, że nie ma... <laughs> Kilka bóli, może tak. Zasilacz od góry, słabo. E, setka, setka tylko, nie mam sto dwadzieścia, sto czterdzieści i tak dalej. Za to jest może, może węższa trochę dzięki temu. E, I nie taka wysoka. Na siedem, tak? No, nie widzicie. Na siedem. Tych. Nie ma wylotu do góry, wylotów do góry, no bo jest zasilacz, ale możliwe, że tak. Jak nie będę potrzebował napędów, to odnituję to cały ten moduł. Tutaj jest zanitowany na kilka nitów. Sześć, nawet więcej. O, nie, tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. I tu od góry, a od góry jeszcze jest przynitowany. To musiałbym też górę odnitować, bo od góry jest przynitowany i te nity są... No to będzie trzeba ją rozebrać na strzępy. Na pewno tak, zasilacz musiałby zostać na górze. Tu bym zrobił wycinkę, nie? Na H osiemdziesiąt, tu bym zamontował H osiemdziesiąt. Tutaj e, katauta oczywiście na montaż. No i co? No i nie wiem, wentyle ciekawe jak są, jak te wentyle. Nie pamiętam nawet, czy one się kręcą, czy nie. E, czy jeszcze działają, czy nie i czy się świecą, czy nie. Chyba nie, chociaż może, nie wiem, nie pamiętam. Nie widzę tu LEDów żadnych, może są. Zaraz, zaraz podłączę do kompa któregoś, odkręcę go. No i tak, coś takiego, nie? Chyba że katauta zrobić na dole, na obudowie i od dołu, chociaż no, nie wiem, czy mi się zmieści tutaj od dołu, żeby go zrobić, żeby dało się kartę włożyć i żeby to chłodzenie tutaj przeszło i te przewody, no trzeba było pomierzyć. Także zabiorę obudowę, tak, na tą chwilę, zaraz wykręcę tego wentyla i zobaczymy, tak, na pewno dysków trochę mam do zamontowania, tutaj klatka taka mała tylko, nie? O, taka mała, więc tutaj napędu Małego nie ma. Tu na dużo. Tutaj dużo zajmuje ta klocka naprawdę i ona jest do wymontowania. Ciekawy jestem, czy ona mi łagodnie wyjdzie, czy będę musiał się z nią tutaj szarpać. E, może ona wyskoczy, bo to, to nie jest, nie wygląda jakby to było... A, tu jest przynitowana. Tak, to ona powinna wyskoczyć, nie powinienem się z nią szarpać. Także tutaj to mógłby być plus. E, trzeba by było tak zrobić. I tak, co zrobię? E, pojadę z nią do kumpla, który ma, pozdro Maksiu, <laughs> ma fabryczkę, ma fajne narzędzie i tak dalej. E, I, i może uda się tutaj tą wycinkę strzelić. Tutaj jakiegoś mesza zrobimy czy coś, czy po prostu wytniemy dziurę z otworami montażowymi na H osiemdziesiąt i zdemontujemy oczywiście to. Tu zrobimy dziurę. Tutaj, znaczy tak naprawdę dziura to by była gdzieś tutaj, nie? Bo tutaj jak zasilacz dotąd <laughs> będzie, to tutaj musiałoby to być. Więc to na pewno do zdemontowania. Albo na dole, zobaczymy jak tutaj się by to dało. Nóżki jakieś trzeba było wtedy większe zamontować, bo są za niskie, żeby tego powietrza trochę ciągnęło od dołu. I zobaczymy, czy się coś da z nią zrobić w tym kontekście. Jak nie, no to pozostanie obudowa do wykorzystania na, na, na air cooling jakiś, nie? Po prostu tutaj wentyl, tu na dole wentyl wchodzący, tu wychodzący, jakiś air cooling, jakiś niewymagający kompik spokojnie ogarnie. Oczywiście jakby ten panel przedni dało się zrobić. Także zaraz jeszcze wykręcę tego, żeby mi tu kamera nie zleciała. Wykręcę, gdzie jest śrubełek mój. Śrubełek, czyli kubełek na śrubki. Wykręcimy ten jeden wentyl i zobaczymy, czy on świeci, czy nie świeci. O, ale ciasno. Ciasno siedzi. No i tak, będę was info- chyba że będę was informował na bieżąco, bo można jeszcze inaczej zrobić. Myślę tak, że można by było... Ojejku, jaka ta śruba. Ona siedzi, nie siedzi, ona już wyszła. Tylko mnie kręci. Robi mnie w bambuko. Um, tak może postawimy. Nie ma panelu, więc łatwiej będzie. Mm, bo może jeszcze dałoby się zrobić wycinkę w bocznej ściance, nie? W tej, y, oczywiście tej z tym. Wstań, nie przewracaj się, nie hałasuj, tak, ty tutaj. No tutaj coś pomodzić z tym otworem, nie? Może. Tu jakieś otwory są, może wykorzystać, dociąć jeszcze tutaj, za, zame, zameszyć. Nie wiem. Wezmę wszystko, pojadę, zobaczymy. Co ziomek powie. Powie, e, nie dawaj, daj sobie spokój, nie ma co. Ale może da się namówić. <laughs> Dobra, wykręćmy szybko tą, tego wentyla i sprawdźmy jeszcze, czy one... O.
Czy one w ogóle działają i czy się świecą? Bo nie pamiętam, naprawdę. Tą budowę miałem nie wiem ile lat temu. A czy mogę powiedzieć, ile mam naklejkę? dwa tysiące piąty. jedenaście lat, tak? Dobrze liczę. I to jest styczeń zero zero jeden numerek, czyli w styczniu pierwsza obudowa. Kupiłem pierwszą w styczniu od kogoś tam. Znaczy ja wiem od kogo, z setupem pewnie. dwa tysiące piąty to jeszcze jak byłem adminem. Pół roku jeszcze byłem adminem. Do końca lipca. Ja mam takie okresy, że na koniec lipca kończę współpracę. W kilku firmach ostatnich już tak było. A nie, w niektórych zaczynałem. Czekajcie, bo mi się zablokował kabel. No dobra, sprawdźmy tego. Zobacz, jaki syf w ogóle. Masakra. Trzeba było go rozebrać, nasmarować. O, ktoś idzie. Poczekajcie chwilę. Zaraz otworzę tam ziomkowi drzwi. Halo. No, nagrywam jeszcze, ale chodź. No dobra, już jestem. Sprawdźmy tego. Mam nadzieję, że mi nie zleci kamera. Sprawdźmy ten wentyl. Naciągnę kabel za bardzo, nie za bardzo. Dobra. Ło! Popsuł mi się komp. Ale dlaczego? Nie powinien. No dobra, kręć na niebiesko. Coś z kompem się stało, zaraz naprawię. Ale wentyl kręci się. Widzicie go? Widzicie? Na niebiesko. No ciekawe. Wentyl mi popsuł kompa. <laughs> Dobra. Restart. Nie da się? Zwariował komp. Patrzcie ludzie. No dobra, to go wyłączymy i zaraz włączymy. Ale o tym opowiem już w następnym materiale. No, e, więc jak coś będę z tą budową robił, to dam znać. Cześć, Szakal.